Raz, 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 3, 4, 5. Jak zawsze mówię, cześć, siemanko. A w dzisiejszym odcinku będzie podsumowanie akcji Solar Fun. Nie podsumowanie, tylko rozstrzygnięcie tego naszego konkursu, bo podsumowanie akcji Solar Fun już widzieliście tu. Pokażę Wam, które zdjęcia wybrałem jako najlepsze. I je nagrodzimy. A czym je nagrodzimy? No to Wam powiem, czym je nagrodzimy. Akurat mam tu pod ręką jedną z nagród, która będzie dla Grzegorza Naciuka za tą oto, o to. Wybrałem moim zdaniem 10 najlepszych zdjęć, ale naprawdę ciężko mi było wybrać 10. Chciałbym wybrać więcej, jednak niestety fundusze nie pozwoliły na tyle nagród. Także jest 10 nagród. Przede wszystkim są to właśnie ramki z waszym zdjęciem, które mi się podobało. Mam nadzieję, że wam również się to zdjęcie podobało i taka pamiątka, ramka z takim zdjęciem gdzieś zawiśnie u Was na ścianie. Grzegorz stworzył zdjęcie, które jest niesamowicie dobre solarygraficznie. To jest właśnie jakiś budynek, tutaj odbicia karoserii samochodów, dodatkowo nad budynkiem pełno śladów słońca. Tego słońca jest tutaj opór na tym zdjęciu. Naprawdę to jest wyśmienite zdjęcie solarygraficzne. Do Grzegorza wędruje jego zdjęcie z taką oto fajną ramką. Kolejną osobą, którą chciałbym nagrodzić, jest Łukasz Dobrzyński za fotografię, która również jest na okładce kalendarza Solar Fun. To zdjęcie jest symetrycznie przepiękne. Jest pół na pół, pół odbicia w wodzie, pół horyzontu. Ten budynek taki ma świetny klimat, dlatego postanowiłem je umieścić również na kalendarzu solarygraficznym. Kolejną osobą, którą chciałbym nagrodzić, jest Dominik Polak i zdjęcie takiej oto dzwonnicy. Bardzo ładne, techniczne zdjęcie, ostre, piękne ślady słońca. No po prostu sam bym chciał takie zdjęcia robić, naprawdę jesteście niesamowici. Kolejne zdjęcie jest autorstwa Gabrieli Krysińskiej. Wielkość tych ramek nie ma znaczenia, czy zdjęcie mi się podoba bardziej, czy nie. Po prostu takie miałem, takie kupiłem ramki i tak to postanowiłem podzielić. Gabriela Krysińska, bardzo piękne zdjęcie poczty. Nie wiem, gdzie ta poczta znajduje się. Zdjęcie bardzo dobre. Gabriela, który raz z rzędu robi piękne zdjęcia z naszej zabawy Solar Fun. Zawsze mi się jej zdjęcia podobają. Kolejna praca jest to Eryk Grzech w kwadratowej. On akurat robił z półwalca, nie zdjęcie okrągłe, tylko kwadratowe. I wiatrak. Bardzo mi się podoba to zdjęcie. Również w kalendarzu można je znaleźć. Kolejne zdjęcie. Hubert Garliński. Zdjęcie, o ile pamiętam, ratusza w jakiejś miejscowości, tylko nie wiem jakiej. I to jest obróbka autora. Autor obrobił tak zdjęcie i mi podesłał. Więc niektóre są zdjęcia Waszych obróbek. Ja, jak ktoś obrabiał, ja już drugi raz tego zdjęcia nie obrabiałem. Tomasz Szultka. Zdjęcie stacji benzynowej, na którym to zdjęciu poodbijały się samochody, znaczy odbicia od karoserii samochodów, które podjeżdżały i tankowały do tej stacji benzynowej. Bardzo fajne zdjęcie, super. Zawsze chciałem takie zdjęcie zrobić. Kolejne zdjęcie jest autorstwa Grzegorza Lewdorowicza. To jest to zdjęcie, które mówiłem, że Grzegorz powiesił puszkę odwrotnie, ale naprawdę to zdjęcie mi się podoba. Dlaczego mi się podoba? Ponieważ tutaj ten samochód fajnie stoi taki na dole. Często parkował, widać w tym samym miejscu. To nic, że jest puszka odwrotnie zamontowana i mało śladów słońca. Ten samochód i ta szklarnia, która na tym zdjęciu mi bardzo kompozycyjnie tutaj pasują. Kolejne zdjęcie i nagroda wędruje do Grzegorza Dudka, który zamontował swoją kamerę w samochodzie, w którym pewnie jeździ, bo wiem, że Grzegorz jest kierowcą zawodowym chyba i on taką ciężarówką sobie jeździ po Polsce i zamontował tą kamerę właśnie w swoim pojeździe. No i bardzo ładne zdjęcie i to też jest obróbka Grzegorza. Grzegorz tak postanowił sobie to zdjęcie przerobić. I ostatnie zdjęcie, które najbardziej mi się chyba podobało ze wszystkich, Artur Śliwakowski, który stworzył, o właśnie, zdjęcie jakiejś kamienicy. No co tu dużo mówić, no to jest idealne zdjęcie, no. Tutaj nie mam się do czego przyczepić. I oprócz tego każdy, kto otrzyma ode mnie swoje zdjęcie z tą ramką, dodatkowo otrzyma też, każdemu dorzucam taki kalendarz. A muszę to. Ajajaj. Uwaga, jeszcze raz. Każdemu dorzucam kalendarz Solar Fun 2023 ze zdjęciami najlepszymi. Jeżeli ktoś wcześniej zamawiał kalendarz, a nie wiedział, że wygra nagrodę i dodatkowy kalendarz, także będzie miał kolejny kalendarz, żeby komuś tam wręczyć, powiedzmy. Ja przed projektowaniem kalendarza wiedziałem, że je nagrodzę, dlatego nie dawałem tych zdjęć. No może oprócz tego, który jest na okładce i jest w ramce. Nie powtarzają się te zdjęcia, czyli jeżeli ja wybrałem zdjęcie Tomasza, to już później nie wrzucałem tego zdjęcia jako główne w miesiącu, bo nie chciałem dwa razy tych samych zdjęć wyróżniać. Także te wasze zdjęcia również są w kalendarzu, ale nie jako główne. Postanowiłem inne zdjęcia, które też mi się bardzo podobały, ale niestety nie otrzymały nagrody w postaci tych ramek ze zdjęciami. Postanowiłem też nagrodzić jako zdjęcia główne w każdym miesiącu. Także te zdjęcia, które są główne w każdym miesiącu, również bardzo mi się podobały. No a te są też z kalendarzu, tylko jako mniejsze. Także dziękuję bardzo wszystkim, którzy wzięli udział w tej edycji zabawy Solar Fun. Konkurencja była spora, naprawdę bardzo dużo zdjęć mi się podobało, niestety nie mogłem wszystkich nagrodzić. Mam nadzieję, że osoby, które otrzymały nagrody, będą zadowolone z tych nagród, zawisną te ramki na waszych ścianach. To wszystko na dzisiaj. Cześć!